Dużo, jeżeli chodzi o pracę z dzieckiem jąkającym się w przedszkolu, dużo zależy od samego podejścia, od samej takiej inicjatywy i troszeczkę od, od takiego wyczucia, umiejętności też dostosowania swojego sposobu pracy. I niektórzy to mają, tylko nawet o tym na przykład nie wiedzą, tak? Nie wiedzą, z czego skorzystać. Myślę, że ta wiedza, y, która może być dostępna dla nauczycieli, jest już, no, jest w Polsce coraz powszechniejsza, tak? Pojawiają się mm, różne poradniki, pojawiają się plakaty, pojawiają się filmy tłumaczone na język polski, konferencje, ale to chyba dopiero się tak rozwija i myślę, że nauczyciele dopiero zaczynają bądź mogą zacząć z tego korzystać.
Szkoła jest doskonałym miejscem, gdzie dobre strony i mocne strony dziecka mogą być wzmacniane, dlatego ważne jest, żeby nauczyciel podkreślał czy wzmacniał te sytuacje, te obszary, w których dziecko świetnie daje sobie radę. Przede wszystkim warto porozmawiać na ten temat zawsze, nawet jeżeli rodzice czy dziecko takie starsze nie zaczynają takiego tematu. Warto używać słownictwa takiego dopasowanego do możliwości i poziomu rozumienia dziecka czy nastolatka. Przede wszystkim pytamy, czego dziecko potrzebuje, żeby dobrze poczuć się w klasie. Warto ustalić, w jaki sposób dziecko chce być odpytywane. Nauczyciel ma też wielką rolę w modelowaniu prawidłowej komunikacji w klasie. Więc jeżeli nauczyciel, rozmawiając z jąkającym się dzieckiem, pomimo że ono się jąka, utrzymuje z nim naturalny kontakt wzrokowy, to równocześnie pokazuje innym, jak to robić. Jeżeli nie przerywa, jeżeli pozwala wypowiedzieć się do końca, nie dokończa, nie dopowiada za dziecko, jeżeli pokazuje, że słucha uważnie, jeżeli pokazuje, parafrazując to, co powiedziało dziecko, że sprawdza, co zostało, czy zostało dobrze zrozumiane, pokazuje wtedy, że słucha treści, że jest zainteresowany informacjami, wiedzą, a to, w jaki sposób mówi dziecko, ma dla niego mniejsze znaczenie albo nie ma znaczenia wcale.
Jak nauczyciel może, może wspierać? Przede wszystkim uczyć wszystkich uczniów w klasie wypowiadania się po kolei i słuchania się nawzajem. Nauczyciel powinien rozmawiać z uczniem jąkającym się w sposób modelujący łatwą mowę, czyli z pauzami, w sposób lekko zwolniony. Dobrze by też było, wskazane by było, żeby konsultował z uczniem sposoby wsparcia, tak? Bo, bo jeżeli mamy ucznia, nieodczulonego na jąkanie i z drugiej strony bardzo przewrażliwionego, to taki, taki, taki uczeń będzie potrzebował konkretnych form wsparcia i nauczyciel powinien z nim na osobności to omówić. Dobrze by było, wskazane by było, żeby nauczyciel okazywał uczniowi jąkającemu się troskę, zainteresowanie, dawał mu poczucie, że jest słuchany, akceptował jego sposób mówienia, ustosunkowywał się. Ważne jest, żeby nauczyciel ustosunkowywał się tylko i wyłącznie do treści przekazu, tak, nie zwracał uwagi na jąkanie.